Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Szczęść Boże, cześć Wam.
Witamy, witamy serdecznie. Jesteśmy w takim fajnym miejscu, nie po raz pierwszy zresztą. Jest to centrum,
Znacie to miejsce tylko z innej odsłony. Mamusia powiedz, gdzie jesteśmy.
Centrum T M T. Dalej poproszę.
No, Centrum T M T, które znacie doskonale już z kilku naszych nagrań. Jesteśmy w innym miejscu, byliśmy wcześniej w Świdnicy, teraz jesteśmy w Centrum T M T w Dzierżoniowie i mamy fantastycznego gościa, mimo tego, że to my jesteśmy w gościnie.
No my jesteśmy w gościnie, ale um, gościem naszym jest pan dyrektor.
Obsługi posprzedażnej.
O, no właśnie.
Nie mogłyśmy się tego nauczyć.
<laughs> Pan Andrzej Karwat.
Tak.
Bardzo nam miło i cieszymy się, że zechciał z nami porozmawiać w takim bardzo ważnym temacie w dzisiejszych czasach i w pogodzie, którą mamy.
<laughs> Zwłaszcza dla kobiet, bo my niekoniecznie wszystko wiemy i zawsze wiemy i nie wiemy po co.
My nic nie wiemy specjalnie.
Czyli spotykam się z Wami w, na początku kwietnia, czyli na tym takim dziwnym przełomie, co to nigdy nie wiadomo, kiedy zmienić opony, co zrobić z nieszczęsną klimatyzacją, jeżeli się na niej nie jeździło całą zimę albo jeździło całą zimę, więc przysz-, przyjechałyśmy do specjalisty, żeby, żeby nam
Także pana wykorzystamy troszeczkę.
Nie ma problemu.
opowiedział trochę, co tu zrobić, żeby to auto nam służyło bardziej i żeby się bardziej nie popsuło na przykład po zimie, czy żebyśmy coś nie narozrabiali.
To znaczy ja bym chciała na przykład tak, bo ja tutaj odbierałam auto i takie było piękne i ja bym chciała wiedzieć na przykład, co tu zrobić, żeby ono było cały czas takie <laughs> piękne.
Co byś chciała wiedzieć? Ja bym wszystko chciała wiedzieć. No ja też. <laughs> O!
Tak, znaczy przede wszystkim na pewno y, zalecamy umyć porządnie samochód po, po zimie. Auto wtedy w naszych drogach w tej chwili nadal sypiemy sól, więc ten, ten
Mhm.
Mhm.
samochód jest dosyć mocno w tej soli. Tego nie widzimy z zewnątrz, ale ta sól pojawia się pod spodem, pod y, karoserią. Jeżeli takie auto umyjemy, y, wtedy mamy dwie możliwości zabezpieczenia go. Y, może być to powłoka grafenowa. Jest to bardzo fajna usługa.
U, a co to jest?
To jest taka ceramika, to, to takie znane słowo, jeszcze lepiej.
O, jeszcze lepiej, ceramika to tak jak...
Od razu wyobrażam sobie, że oblewamy czymś samochód.
Nie, ja sobie filiżanki,
Trochę tak, tak, trochę
Trochę tak.
filiżanki sobie ceramiczne.
tak.
Mhm.
Yy, tak, to jest taka powłoka rzeczywiście, że ten samochód jest najpierw spolerowany, żeby on był jak najładniejszy yy, i później nakładamy, jest to w formie takiej substancji, czyli, czyli jakby ceramiki w płynie, jest to nakładana cienka bardzo warstwa niewidoczna dla samochodu.
Mhm. Mhm.
Ona wyciąga nam głębię koloru i zabezpiecza auto przed, yy, przed takim brudem, który nam na przykład na co dzień by się osadzał na, na drodze, więc tutaj wystarczy później spłukać ten samochód i auto jest dłużej czyste.
I to, mhm. Ale to tak po zimie można założyć taką folię, tak?
Tak, jak najbardziej.
Bo to jest, czy to,
Nie, to nie jest folia, to jest
Znaczy nie, to, jest, to, to nie jest tak.
a to nie, a ce,
ceramika.
Tak, do folii zaraz tak, jeszcze zaraz opowiemy.
aha, bo to, mhm, mhm.
Jeżeli chodzi o ceramikę, tak, to ona yy, pozwoli...
To ono się tak świeci, tak? Później auto.
Tak, tak, świeci nam się bardziej auto, spływa woda łatwiej, yy, tak samo właśnie się dzieje z, z tymi zabrudzeniami, a dodatkowo yy, to wytrzymuje około dwóch, trzech, nawet czterech lat, jeżeli o to dbamy.
Mhm. To ja jak kobieta pytam po prostu.
I to jest takie fajne zabezpieczenie.
Znaczy, ja, ja muszę, ja muszę o to zapytać, ponieważ parkuję w bardzo różnych miejscach.
Mhm.
Czy na przykład taka powłoka zabezpiecza mi też, żeby mi to, co pozostawiają ptaki, nie zjadło lakieru?
Tak, ale zawsze po takiej sytuacji, gdzie jakieś ptaki nam cokolwiek zrobiły na samochodzie, musimy zawsze to spłukać.
Mhm.
Jeżeli zostawimy cokolwiek jeszcze na słońcu na dłużej niż jeden dwa dni, to bardzo możliwe, że ten lakier zostanie uszkodzony.
Mhm. Mhm.
Ale mamy też taką drugą możliwość, jest to folia samochodowa.
Mhm.
To jest folia P P F przezroczysta, którą jesteśmy w stanie okleić cały samochód lub tylko elementy na przykład przodu, karoserii czy zderzaka od kamieni, ale też może być całe auto, wtedy, nie wiem, gdzieś parkujemy w wąskim miejscu, ktoś nam uderzy w samochód drzwiami i jesteśmy w stanie wtedy to, ta folia nam to zabezpieczy.
Czyli to trochę tak jak na komórkach ta szybka taka na
Mhm.
Dokładnie taka sama, tak
smartfonach.
A jak ja mam niebieski samochód, mogę mieć czerwony taką folią?
jest. Można. Możemy też zmienić kolor y, samochodu.
Syrenkę sobie zrobić. Mhm.
Y, folia jakby nie ma ograniczeń, tak jak w przypadku
Mhm.
Mhm.
lakierów i jesteśmy w stanie zrobić wszystko, czyli każdy kolor.
A to nie niszczy lakieru ta folia, jak się ją nakłada?
Nie.
Nie.
Wręcz przeciwnie, na przykład taka nawet przezroczysta folia nam zabezpiecza przed promieniami U V, czyli ten lakier nie blaknie tak szybko, jak powinien, znaczy jak normalnie blaknie.
Mhm. Ja po prostu mam złe doświadczenie z tym, co ty powiedziałaś, to że ptaki zostawiają. Ja tylko odebrałam <laughs> samochód nowy, pojechałam z psem na spacer. Słuchajcie, ja uciekałam przed kupami. Nie było drzew, nie było niczego, a te placki tak leciały na ten samochód.
Tak, tak, ja też pamiętam taką sytuację, pozdrawiam, Włocławek, wiecie o co chodzi.
Byłam przerażona.
Tak, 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 to uciekałam też. Ale yy, podstawowa rzecz, bardzo podstawowa rzecz, opony. Niektórzy mówią, że nie ma sensu, wracają do całorocznych opon.
Tak.
Kiedy te opony zmieniać? A kiedy już absolutnie na zimowych nie jeździć?
Znaczy oficjalna informacja, jaką tutaj podają producenci opon, to jest te siedem stopni Celsjusza, kiedy jest siedem stopni, tylko wiadomo, że trzeba patrzeć jakąś średnią, e, taką, nie wiem, dobową.
Mhm.
Jeżeli jeździmy tylko w dzień, nie jeździmy nocami, no to, to bardziej na tą patrzmy temperaturę, która, która jest w dzień.
Mhm.
E, I wtedy jak najbardziej zalecamy. Różnica jest przede wszystkim kolosalna na jak popada deszcz, czyli jeżeli jeździmy na oponach e, zimowych, już jest ciepło, deszcz spadnie, jest, robi się ślisko na takich oponach. I tak samo na odwrót, jeżeli
Mhm.
Mhm.
opona letnia, pojedziemy, jest chłodno, minus, już minusowe temperatury lub bliskie zera, to też ona jest za bardzo, już jest dużo twardsza i jest problem z hamowaniem.
Już jest bardzo ślisko.
No tak.
Dokładnie tak.
Pamiętam sytuację też.
Ja nigdy sobie nie zdawałam sprawy, że na przykład w deszczu może być ślisko. Zawsze mi się wydawało, że po prostu jak jest śnieg, lód, ale kiedyś się tak przejechałam, mówiąc po prostu po deszczu.
Mhm. Czyli, czyli warto pilnować tej zmiany opon, ale jeszcze wrócę do tych całorocznych.
Mhm.
Mhm.
Ja nauczona jestem, że jak coś, coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. Więc pytanie, czy to nie jest trochę tak z całorocznymi. Czy jednak można je proponować?
E...
Czy są jakaś grupa na przykład ludzi, z którym można zaproponować te całoroczne?
Sądzę, że można. Znaczy, oczywiście zawsze bezpieczniej i lepiej jest zmieniać te opony i tylko są sytuacje, gdzie mieszkamy, nie wiem, w mieście, gdzie ta temperatura rzeczywiście jest, tak jak we Wrocławiu, mamy zazwyczaj dużo wyższe temperatury niż tutaj już w naszych górskich okolicach.
Mhm. Mhm.
W takich przypadkach, jeżeli ktoś jeździ tylko w dzień i rzeczywiście rzadko widać ten śnieg, można jeździć na tych oponach wielosezonowych.
Na tych cał-, no tak, całorocznych.
To znaczy, tak jak Pan mówi, tam plus siedem jest to już taki sygnał, że można coś zmienić.
Tak, jak
Jeżeli mówimy, jeżeli
Ale a jak
najbardziej.
zmieniamy, prawda, opony.
na przykład pytam, to mówią do mnie tak, w maju, w październiku, więc...
Nie. Trzymajmy się, znaczy nie trzymajmy się właśnie tych jakichś takich schematów utartych, bardziej patrzymy, co się dzieje na zewnątrz, za oknem.
Mhm.
Też są sytuacje, kiedy rzeczywiście klienci zmienią te opony zbyt wcześnie, a potem nagle spadnie nam ten śnieg, tak?
Mhm.
Więc to, to bardzo różnie bywa, czasami nawet w maju, ale zalecamy tak ogólnie rzeczywiście ten kwiecień, październik, to są takie miesiące, gdzie już są te zmiany opon.
No tak. Mhm. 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 Panie dyrektorze, a mnie interesuje na przykład klimatyzacja. Nigdy nie wiem, kiedy to trzeba tam wyczyścić, co to, kto to ma mi <laughs> powiedzieć, czy trzeba, czy po prostu.
Odgrzybić, wyczyścić. I czy trzeba?
Tak, a czyli tą klimatyzację dzielimy, możemy ją podzielić na, na dwie rzeczy. Składa się i z, z tego, z klimatyzacji, czyli odgrzybiania tej klimatyzacji, i z wymiany filtra przeciwpyłkowego, który nam chroni te wszystkie.
Tak, ja przerwę. Jadę do y, mechanika i to ja mam wiedzieć, czy on będzie wiedział, co ma zrobić z tym moją...
Tak, mechanik powinien wiedzieć, ale z...
Prawda? Nie muszę mówić. M- mogę powiedzieć, że śmierdzi mi tam na przykład y, z klimatyzacji, jak włączam, tak?
tak, tak. Tylko że to właśnie jest tak, że zalecamy tą dezynfekcję klimatyzacji robić co pół roku, bo jeżeli już jest ten nieprzyjemny zapach w
Mhm.
Mhm.
samochodzie, to znaczy, że pojawiły się różne grzyby, drobnoustroje i jest troszkę już za późno na to.
Grzyby. Ale jak ja przyjeżdżam do autoryzowanego, y,
Z serwisu.
Przyjeżdżasz do serwisu autoryzowanego.
tak do serwisu, to nie muszę o tym myśleć.
Tak. Nie, wszystko wiemy, więc tutaj na pewno o to zadbamy.
No to dobrze. O, to super.
Ale ogólnie rzecz biorąc, dużo osób w ogóle nie pamięta o tym, że... Bo to wiesz, bo to mówimy o nowszych autach, ale
Tak.
No tak.
są osoby, które używają starszych aut i, i zupełnie nie... albo już przyzwyczaiły się do tych samochodów i zapominają o tym, żeby te samochody...
Pamiętasz, jak przyjechałam po odgrzybianiu i miałam, <laughs> miałam odgrzybianie i przyjechałam i miałam cały samochód wody. I zadzwoniłam do pana, który mi to robił, powiedział, że to wszystko wyleci. I ja taki pojechałam. Pamiętasz, jak przyjechałam? <laughs>
To pewnie była jakaś metoda taka chemiczna i, i chyba gdzieś tam to, to poszło coś nie tak,
Coś nie wyszło.
Ale to był taki,
tak.
Coś nie wyszło.
prze, to był taki przerywnik w poważnym temacie.
No bo wiesz, Haneczko, to jest poważne, dlatego że yy, to jest też bezpieczeństwo nasze.
No tak. No zgadza się.
Oprócz tego, że bezpieczeństwo na drodze, oprócz tego, że oczywiście zadbamy o to, żeby to auto nam posłużyło dłużej yy, i żeby też nie traciło tak na wartości, bo to też nawet jeżeli zadbamy o lakier, no to, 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 to mniej ono traci na wartości.
Tak.
Ale też ta nasza, nasze zdrowie jest zależne od tego, co to, jak zadbamy o tę
No dokładnie, oczywiście.
Tak, jak najbardziej.
klimatyzację.
Też właśnie tutaj propos tego filtra przeciwpyłkowego i e, czyszczenia samochodu w środku.
Mhm.
Trzeba też pamiętać o tym, że bardzo często nam parują szyby. Jeżeli te szyby zaczynają parować, to albo pojawia się jakiś tutaj kurz na dywanikach, jakieś, jakieś zanieczyszczenia, lub ten filtr już jest brudny, więc to też są ważne rzeczy, bo później jedziemy, odpalamy ten samochód, on jest z rana cały
Mhm.
Zaparowany.
Dokładnie tak.
Mhm.
To teraz tak, mamy koła wymienione, odgrzewioną klimatyzację.
Klimatyzację odgrzebioną
Co my musimy jeszcze wiedzieć odnośnie samochodu, żeby, żeby tak bezpiecznie sobie pojechać?
i posłużył nam. Mhm.
Na pewno mm, trzeba pamiętać o tych przeglądach rejestracyjnych rocznych, mhm. kiedy już ten samochód rzeczywiście ma e, powyżej trzech czterech lat, to już one są co roku, więc wtedy pamiętać, żeby też ten przegląd zrobić. Na tym przeglądzie zazwyczaj e, jesteśmy w stanie wychwycić wszystkie rzeczy, które się w aucie dzieją lub mogą się zdarzyć, tak? Bo zawsze lepiej auto sprawdzić przed jakąś podróżą, czy, czy być na prostu na bieżąco pewnym tego, co mamy i czym jeździmy.
Mhm. Mówi Pan o tej rejestracyjnym przeglądzie, tak?
Tak, oprócz tego oczywiście zapraszamy na wymianę oleju do, do, do serwisu. No my mamy zarówno, możemy przeprowadzić i przegląd rejestracyjny u nas w serwisie,
Kiedy mam wymienić olej?
kiedy komputer o tym powie.
Aha.
Yy,
A jak mam stare auto?
sądzę, że zazwyczaj to też zależy od samochodu, prawda?
Mhm.
I yy, są różne szkoły, ale tak przyjęło, przyjmuje się, że to jest rok czasu, dziesięć piętnaście tysięcy kilometrów, co jest szybciej.
Mhm. Czy jest, zaspokoiłaś już całą ciekawość e, wiosenną?
Ja nie wiem. <laughs>
E, przyciemniane szyby na przykład, bo, bo to jest przy, tak jak ja jeżdżę z przyciemnianymi szybami, to widzę, że dla mnie to jest super ratunek, chociażby jak mam z tyłu słońce, które zachodzi za mną i nie odbija mi się wtedy w lusterku to słońce i nie daje mi po oczach.
O tak, to też jest bardzo... Mhm. Tak, szczególnie kiedy ma się na przykład małe dzieci w samochodzie z tyłu, to przyciemnianie szyb bardzo mocno obniża temperaturę w samochodzie.
Mhm.
Więc też tutaj, jeżeli jest jakiś problem, e, jest za gorąco i nie jesteśmy w stanie klimatyzacją schłodzić tego samochodu, to jak najbardziej zalecamy przyciemnić szyby.
Głupie pytanie zadam. Czy przyciemnianie szyby może być całkowite?
E, tak, może być.
A no.
Jeżeli chodzi o tylne szyby, czyli za słupkiem tym, którym już siedzimy,
Mhm.
Mhm.
jak najbardziej tak, mogą być przyciemnione szyby.
Ale tak naokoło nie, przednie nie.
Przednie, te, te, te naokoło chyba nie,
Przednie nie,
Nie,
nie.
przednie już nie.
przednie tylko chyba
Tak,
Mhm.
nie, tak?
zazwyczaj ten, taka norma dopuszczania to już to, co jest przy, przyciemnił producent, więc
Mhm. Przydałoby mi się takie przednie zaciemnienie szyby.
A bo ty byś nie chciała, żeby cię widzieli, kto, kto, kto to jedzie, prawda? Bonzo jedzie, Hania Bonzo, prawda? Więc,
zdarzają się takie samochody na ulicach, ale sądzę, że tak, to
No zdarzają się właśnie
że przy
zdarzają się.
tam.
pierwszym y, spotkaniu tak z policją będzie mandat, więc nie ryzykuj.
Tak, kontroli będzie problem.
Dobrze.
No i jeżeli chodzi o ten początek, tutaj już będzie cieplej się robiło, czy ja nie wiem, czy może, może pan, może mama, bo tak mi przyszło do głowy, dłużej jeździsz samochodem niż ja. Czy są jakieś takie nawyki, które nam wchodzą w zimie, których absolutnie już jak się robi cieplej nie powinniśmy w jeździe przerzucać na, na jazdę? Nie wiem, macie pomysł?
Mm.
Co nie można robić?
No.
Mhm.
Ja na pewno mam pomysł do ogrzewania i ruszenia samochodem w zimie.
O właśnie.
O.
Na pewno auto, jeżeli nie powinniśmy go jakoś tam super długo zapalać i czekać, ono się ogrzeje. Samochód najlepiej i najbezpieczniej i najszybciej ogrzewa się podczas jazdy, więc tutaj zalecam po prostu auto odpalić i, i ruszać.
Ale jak mam zamrożoną szybę?
Eee, tak, oczywiście wcześniej trzeba ją e, oczyścić e, jakąś, jeżeli nie mamy chemii, do tego można zrobić to skrobaczką, oczywiście porządną, żeby nie zarysować tej szyby, bo to też jest...
Tak. Ale mogę włączyć silnik?
Można, tak, ale, ale zawsze bezpieczniej dla samochodu, lepiej, e, ekonomiczniej jest, jest po
Można. O! Mhm.
I ekologicznie i, i nie, nie narażasz się wtedy na mandat.
prostu i ekologiczniej, tak. Tak.
No, trudno, raz przyjechałam. <laughs> Ale to powiedziałam pan, że musiał tak sobie po prostu ktoś zadzwonił. Ale byli bardzo przyjemni panowie.
I a powiedzcie, jakie są, napiszcie nam w komentarzach, jakie są Wasze spostrzeżenia po zimie, przed latem co do samochodów.
Także.
Czy te samochody na przykład Wam akumulatory nie wysiadają?
Albo może macie pytania jakieś, to spróbujemy.
Na przykład. To wrócimy tutaj. <laughs>
Powrócimy.
Zapraszamy, tak.
<laughs> Także.
Ale coś jeszcze chciał Pan dodać do, do tych akumulatorów
Znaczy, propos akumulatorów, tak. Yy, właśnie jeżeli chodzi o akumulator, to może nie po zimie, ale właśnie przed zimą zalecamy zawsze podjechać na serwis i sprawdzić ten akumulator, żeby później nas nie zaskoczył, bo
przed zimą? Mhm.
O, to dobrze.
w dzisiejszych czasach w nowych samochodach właśnie propos nowych aut yy, zużycie tej energii jest yy, bardzo duże i no, trzeba dbać o ten akumulator.
Mhm.
Każda ładowarka, yy, czy to jest wideorejestrator, czy to jest telefon, yy, no, zużywa nam prąd w aucie.
Mhm. Mhm.
No taka prawda.
Dobrze.
Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy, że, że zgodził się Pan z nami tutaj porozmawiać, troszkę podzielić się.
Dziękuję bardzo.
Myślę, że nie wyczerpaliśmy tematu absolutnie i że tu się pojawią z Waszej strony jakieś kolejne pytania i na nie czekamy i wtedy tutaj wrócimy. Może po prostu wrócimy przed zimą.
Czy pan zechce jeszcze raz z nami się spotkać, w razie czego?
Zapraszam.
Dziękuję bardzo.
Bardzo
Dziękuję
Dziękujemy Państwu
dziękujemy.
bardzo.
również.
Do widzenia.
Pozdrawiamy. Z Bogiem. Pa.